Witam Państwa kolejny raz w Demo Centrum Pordenowo. Dzisiaj zajmiemy się tematyką związaną z ochroną jesienną rzepaku. Rzepak jest rośliną, która musi być regulowana przed, przed zimą, po to, żeby nie wytworzyła zbyt dużej masy liści, co może spowodować nadmierną podatność na, na złe warunki, jakim jest mróz, czy też wymrożenie poprzez śnieg. Dlatego tutaj należy zwrócić uwagę, w którym momencie możemy taki zabieg przeprowadzić. Znajdujemy się tutaj na plantacji rzepaku, który był posiany dwudziestego sierpnia, czyli został trafiony ten najlepszy moment te, te, tej jesieni, czy też końcówki lata, gdzie było bardzo dużo opadów, dlatego widzimy, jak rzepak szybko idzie do góry. On w tej chwili posiada cztery sześć liści, czyli to jest idealny moment do przeprowadzenia takiego zabiegu. Czym się powinien charakteryzować taki zabieg? Taki zabieg powinien być, oprócz tego, że, że ma regulować nam łan, musi też bardzo dobrze zabezpieczać rzepak przed chorobami, takimi jak sucha zgnilizna kapustnych, czy też czerń krzyżowych i szara pleśń. To są trzy choroby, które najczęściej występują jesienią, zwłaszcza w tych okresach bardzo wilgotnych. Tutaj już mamy pierwsze objawy, objawy suchej zgnilizny kapustnych na liściach. Widzimy, widzimy przebarwienia, gdzieniegdzie pojawiają się już piknidia. Dlatego pamiętajmy o tym, że y, dobierając preparat, on musi być bardzo dobrym fungicydem o właściwościach regulacyjnych, a nie na odwrót. Jest bardzo dużo produktów na rynku, które, które są typowymi regulatorami wzrostu, y, niekoniecznie bardzo dobrymi fungicydami. Y, mamy tutaj roślinę rzepaku przy tych warunkach, które panują do tej pory, czyli bardzo dużej wilgoci, co jest y, zdecydowanie pozytywnym czynnikiem, ale wil-, duża wilgoć, wysokie temperatury są też czynnikiem sprzyjającym do tworzenia, do pojawiania się pierwszych chorób. Tutaj mówiłem o, o suchej zgniliznie kapusty. Mamy przykład tutaj rośliny, gdzie już pierwsze objawy, pierwsza plama z piknidiami zaczyna się pojawiać, więc pewnie będzie dalej infekować. Dopóki, dopóki rzepak infekuje nam na liściach, jest to groźna choroba, ale, ale jeszcze stosunkowo w miarę łatwa do zwalczenia z, z samych liści. Nie możemy dopuścić do sytuacji, w której szara pleśń wejdzie nam na szyjkę korzeniową, bo tutaj już naprawdę trzeba bardzo ciężko będzie walczyć, walczyć nam z tą chorobą w tym, w tym miejscu. Tutaj w, na tej plantacji lada dzień zostanie zastosowany produkt Tilmor, który w swoim składzie posiada dwa triazole. Jeden z nich to jest protiokonazol w ilości osiemdziesięciu gram w litrze, a kolejny to jest tebukonazol, czyli ten produkt, który jest typowym fungicydem o właściwościach regulacyjnych w ilości stu sześćdziesięciu gram. Dawka, jaka tutaj będzie zastosowana, to jest dawka zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra. Czym się charakteryzuje ten, ten produkt? Jest bardzo dobrym regulatorem, ale przede wszystkim jest fenomenalnym fungicydem. Zawartość protiokonazolu w tym produkcie ochroni nam rzepak przed, przed tymi najważniejszymi chorobami, a dodatek, dodatek tebukonazolu wspomoże działanie samego protiokonazolu. Jedno, co, o czym trzeba pamiętać, to trzeba pamiętać, że to są dwa triazole, więc temperatura, w jakiej one będą stosowane, musi być powyżej minimum dwunastu stopni, czyli te warunki, które teraz panują tutaj w tym regionie, są bardzo, bardzo idealne do przeprowadzenia tego, tego zabiegu. Czym się charakteryzuje jeszcze produkt Tilmor? Produkt Tilmor jest bardzo selektywny dla rośliny. Tutaj nie musimy się bać o to, jeżeli plantację mamy bardzo nierówną. W tym roku rzadko tak bywa, żeby te plantacje wcześniej siane były nierówne, rzepaki są w miarę idealnie, idealnie tego samego pokroju, ale bywały lata, że część rzepaków wyszła wcześniej, część jeszcze wychodziła. Czasem bywało tak, że, że podczas zabiegu tego regulacyjnego wychodziły, wychodziły rzepaki. Produkt Tilmor charakteryzuje się tym, że zastosowany na nierównej plantacji nie szkodzi tym małym roślinom, nie jest zbyt agresywny. One troszeczkę odczują działanie samego regulatora, ale nie, nie spowoduje to tego, że zostanie zahamowany ich wzrost, czy też zahamowanie pobierania prze, przez korzenie, co jest charakterystyczne dla wielu regulatorów wzrostu. Tutaj mówię o, o produktach, które są typowymi, typowymi regulatorami. Oprócz samej regulacji bardzo ważnym czynnikiem jest też to, w jaki sposób został zasiany rzepak. Czy on został zasiany w, w systemie bezorkowym. Tutaj znajdujemy się akurat na plantacji, która jest prowadzona w systemie tradycyjnym, czyli normalna orka jesienna, uprawa przed, przedsiewna. I w miarę, w miarę rzadko został posiany w granicach czterdziestu roślin na metrze kwadratowym. To też ma bardzo duże znaczenie, dlatego że rzepak zasiany zbyt gęsto, on sam między sobą konkuruje i, i, i goni, w cudzysłowie, goni do światła, dlatego też wysuwa szyjkę korzeniową nad ziemię, co jest jednym z wielu czynników, które powodują y, utratę plantacji po, po zimie, dlatego że ona jest narażona najbardziej na, y, na, na mróz y, czy na te czynniki niekorzystne, co, co w konsekwencji może prowadzić do całkowitej utraty plantacji. Dlatego też y, podejmując decyzję o uprawie rzepaku, czy też prowadzeniu łanu rzepaku, musimy pamiętać o tym, że że same fungicydy czy też regulatory wzrostu nie są, nie są panaceum na wszystko. To oprócz tego muszą być jeszcze wiele innych czynników spełnionych, żeby one bardzo dobrze działały. Przede wszystkim to, żeby ta plantacja nie była zbyt gęsta, zbyt wcześnie zasiana, w, w wielką grudę, żeby jak najbardziej wyrównać wschody i żeby te, te rośliny podczas zabiegu były idealnie, idealnie dostosowane do, do, do przeprowadzenia tego zabiegu. Mamy tutaj sytuację, w której zbyt wiele nasion rzepaku wyleciało z siewnika i, i, i obsada na metrze kwadratowym, pewnie jakbyśmy tutaj policzyli, byłaby w granicach stu pięćdziesięciu roślin. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy przy tak gęstej obsadzie, jest to, co, co, o czym mówiłem wcześniej, że rzepak prąc do słońca, czy też konkurując między sobą, wysuwa bardzo wysoko szyjkę korzeniową. Ta szyjka korzeniowa tutaj jest minimum centymetr, półtora centymetra nad ziemią. Dalej, jeżeli on tak będzie rósł, a nie zostanie w cudzysłowie skrócony, czy też nie, nie nastąpi regulacja łanu tutaj w tym, na tej plantacji, może doprowadzić do tego, że ten rzepak wyleci nam, dlatego że, że ta szyjka korzeniowa jest zbyt wysoko wysunięta, ona będzie narażona na, na mróz, na, na te czynniki niesprzyjające. Ten rzepak tutaj siedzi bardzo głęboko w ziemi, ta szyjka korzeniowa nie jest, nie jest wysunięta, dlatego bardzo ważnym czynnikiem jest, jest sam, sam siew. Siew jest to, to, tym fundamentem, który decyduje o tym, jak tą plantację później w dalszym czasie będziemy prowadzić.
Bayer. Science for a better life.